Jakieś konkrety o moje związki ze sportem? O, to daleko by wracać. No, z basketem związałem się praktycznie po przyjeździe do Inowrocławia, tak od dziewięćdziesiątego szóstego roku. Pierwsze, pierwsze spotkania Noteci w, rywaliz- w rywalizacji o drugą ligę najpierw, a później o pierwszą i, i tak to, tak to do dzisiaj trwa, z dwuletnią taką przerwą związaną trochę z kłopotami zdrowotnymi. One też nie są jeszcze do końca zażegnane, tak jest to na, na dwoje, w dwie strony, no ale, ale póki co zdecydowałem się, że tak powiem, na prośbę tu kilku osób pomóc temu klubowi, bo, bo no, impas był poważny w klubie, nie było zarządu, nie było władz, więc, więc myślę, że udało to się wszystko posklejać i, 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 i trzeba będzie mocno, mocno pracować, żeby, żeby ten klub rozwijał się, a nie, bo, bo w tej chwili to była stagnacja tak naprawdę, albo krok w, w tył wręcz.
E, Czyli rozumiemy, że dokonania poprzedniego zarządu były stagnacją, tak?
Nie, dokonany, ja podkreśliłem tutaj, że, że i sztab szkoleniowy poprzedni i, i działacze zrobili świetną robotę przez dwa sezony, tylko w, po tych meczach yy, finałowych z Legią coś pękło. Yy, nie dociekam, nie, nie chcę, bo, bo, bo to naprawdę trudno docenić, co się stało, yy, że nastąpił impas w klubie. Yy, nie było zarządu, nikt nie chciał się podjąć tego, więc, więc stąd, stąd tu nasze działania i, i, i tak naprawdę pani prezes, która się okazuje świetnym nabytkiem, kobieta przygotowana zawodowo niemalże do, do, do tej funkcji. Zresztą państwo zauważyli, że to ona prowadziła konferencję prasową, nie ja, ja zupełnie z boku. Przygotowana, działa w klubie od poprzednich sezonów i, i nie, nikt nie wpadł na to, żeby jej powierzyć stanowisko wiceprezesa.
E, Panie prezesie, czy przy obecnej sytuacji kadrowej nie uważa pan, że cele, które przedstawiliście na konferencji prasowej, są zbyt ambitne?
Nie, wydaje mi się, że cele trzeba sobie stawiać ambitne, bo, bo no to jest istota sportu. No, jeśli, jeśli się nie stawia celów ambitnych i, i, i że tak powiem, takiej, takiej złości sportowej, czyli pokonania samego siebie, no to nie ma sensu trenować, bo to, to, to bez sensu jest. Wydaje mi się, że, że ta drużyna przy tym składzie, jaki planujemy, jest w stanie walczyć skutecznie w play-offach. Chodzą słuchy, że, że ta druga liga może być dużo, dużo słabsza niż w ubiegłym sezonie, bo, bo te roszady, przetasowania w poszczególnych klasach rozgrywkowych są, są bardzo duże. Przecież pięć klubów chyba pierwszoligowych aspiruje do, do ekstraklasy, więc, więc tutaj ktoś tą stawkę musi uzupełnić w pierwszej lidze, ktoś tą stawkę musi uzupełnić później w drugiej lidze. To tak maszynka działa.
A kiedy dowiemy się o składzie ligowym? Dokładnie?
Myślę, że to jest dwa tygodnie po pełnym składzie już szkoleniowym. On nie jest w zarysach, jest, nie chcemy go tu podawać, zresztą to nie, nie jest tajemnica, to są zawodnicy z Inowrocławia i tu z okolic.